Mam na imię Marcin, w firmie Teneg od wielu lat zajmuję się urządzeniami fiskalnymi. Przedstawię teraz Państwu jedną z operacji, którą można wykonać samodzielnie.
Drukowanie raportu okresowego na kasie Posnet Bingo HS EJ. Logujemy kierownika, zatwierdzamy najpierw klawiszem razem. Kasa pyta nas o hasło. Standardowo 1, 2, 3, 4. Zatwierdzamy klawiszem razem. Operator musi wybrać funkcję przez strzałką góra-dół, raporty czytające. Pozycję zatwierdzamy klawiszem razem. Następna jest to pozycja raporty okresowe, zatwierdzamy razem, okresowy pełny, zatwierdzamy razem. Mamy możliwość wyboru raportu okresowego według dat lub raporty według numerów. Wydrukujemy sobie raport według dat. Pozycję według dat, typ raportu zatwierdzamy razem. Kasa pyta nas o datę początkową. Wprowadzamy datę początkową 01.05.2014. Zatwierdzamy razem. Kasa pyta nas o datę końcową. Wprowadzamy datę 30.05.2014. Zatwierdzamy razem i mamy wydruk raportu okresowego.